Media się strasznie cieszą, bo mają nowy temat. Jakiś uczeń w rykach znęcał się nad nauczycielem. Tu już rozważania, na ile wsadzić tego, tego, a może go nie wsadzać, bo w więzieniu go tam zgwałcą, prawda, jakieś takie rozważania słyszę straszliwe. Teraz trzeba zrobić nad przyczyną. Otóż kiedyś tego nie było, a od tego czasu zaszły w szkolnictwie pewne zmiany, z czego wynika, że może by te zmiany cofnąć i może by znowuż tego nie było. Zobaczmy, co zaszło w międzyczasie. Po pierwsze, wprowadzono koedukację. To akurat jest w tym przypadku najmniejszy, najmniejszy element, ale chłopaki się lubią popisywać przed dziewczynami, więc czasami to powoduje rozmaite rzeczy. W przypadku tam w Gdańsku, gdzie uczennica popełniła samobójstwo na przykład, no to już jest problem koedukacyjnej szkoły, nie z całą pewnością. Druga sprawa to jest taka, że dzieci uczą się za długo. Pomysł, żeby człowiek pełnoletni był w szkole, jest nie do przyjęcia. Trzeba by zintensyfikować naukę, naukę szkolną, młodzi ludzie uczą się bardzo szybko, być może skasować połowę wolnych sobót i w tym momencie dziecko powinno kończyć szkołę w wieku lat siedemnastu, a nie dziewiętnastu. I wtedy oczywiście dziecko dziewiętnastoletnie jest w tej chwili trudne do opanowania. To już nie jest dziecko, to jest dorosły człowiek, który powinien normalnie odpowiadać przed sądem. Po trzecie, szkolnictwo przestało być prywatne, stało się państwowe. No to dziwne, ja też słyszę, że w szkołach prywatnych to rodzice mówią, że dzieci, dzieci mogą robić co chcą, bo oni płacą. Ale jakimś dziwnym trafem tego typu przypadki znęcania się nad nauczycielami trafiają się w szkołach państwowych, a nie w prywatnych. Prawda? Nie wiadomo dlaczego, więc może ten argument jest niesłuszny. I po czwarte, i może najważniejsze, trzeba przywrócić w stosunku do przynajmniej nieżonatych karę chłosty. To jest w ogóle skandalem zupełnym. Ludzie mówią posłać człowieka do więzienia, ale przecież więzienie zabija w człowieku duszę, a chłosta kaleczy tylko ciało. Zdecydowanie ja jako człowiek prawicy uważam, że dusza jest znacznie ważniejsza niż ciało. I o wiele lepiej przyłożyć człowiekowi w tyłek tak, żeby nie mógł przez dwa tygodnie siedzieć, będzie to, będzie to pamiętał, niż posyłać go na pół roku, czy na rok, czy na dwa do więzienia. Gdzie tylko się nauczy jakiegoś fachu złodziejskiego, gdzie będzie żył w chorym środowisku, prawda? I gdzie ten atak dostanie w tyłek, będzie mógł, na, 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 jakby w szkole z siedzeniem będzie ciężko, ale, ale na drugi dzień będzie mógł być i będzie żywym przykładem, co się dzieje, jeżeli się nie robi. To jest szybkie i sprawne, oczywiście pod nadzorem sądów. Powinni być państwowi siepacze, kiedyś była funkcja siepacza. Ludzie się śmieją siepacze, ale kiedyś się śmiano, że, że, że będą kapele. Kiedyś się śmiano, że, że, że wróci wójt i starosta, a wróciły. Siepacze też powinni wrócić.